Dzień dobry, kochani! Odzywam się chyba po raz pierwszy na żywo w tym vlogu. Boże, jak prześwietla. <laughs> Okej. Słuchajcie, dzisiaj zostały nam 2 dni oficjalnie do kalendarzowej wiosny. Dzisiaj jest na dworze 15 stopni, jest mega cieplutko i przyjemnie i o, no, jeszcze trochę chodzę w kurtce, ale już pomału staram się poprzestawiać, chociaż ma być potem trochę chłodniej dalej, więc nie wiem, czy to dobry pomysł, ale nie o tym dzisiaj. Wróciłam jakiś czas temu z biblioteki i posiedziałam tam z godzinkę, a porobiłam trochę lekcji. Muszę się dalej zabrać za lekcje, ale zrobiłam sobie małą przerwę, obejrzałam trochę YouTube'a i wypiłam my daily dose of caffeine, więc będę miała energię na naukę. Także muszę jeszcze nastawić zmywarkę, powiesić parę rzeczy na balkonie i zrobić sobie, właściwie dokończyć smoothie i zabieramy się za naukę dalej. Także zabieram Was oczywiście ze sobą.
Się okazuje, zanim jeszcze wezmę się za lekcję, muszę trochę poplanować, bo moje Notion nie było reaktywowane od stycznia, a mamy za połowę marca, więc tak, za połowę? Chyba tak, tak. Jest 19. Ja już nawet nie wiem, który jest dzień, słuchajcie. Także muszę trochę sobie pouzupełniać kalendarze, powpisywać jakieś sprawdziany i ogarnąć to, żeby nie robić wszystkiego potem na ostatnią chwilę, tak jak dzisiaj. Jutro mam sprawdzian z geografii, na który prawie nic nie umiem. A w czwartek piszę maturę z historii. Jeśli ktoś z Was by pytał, tak, jestem w pierwszej klasie, ale mamy tak robione sprawdziany, że po prostu są zadania maturalne zlepiane w kilka stron i z danego działu. No i coś takiego piszemy jako sprawdzian. Także w czwartek mam maturę, <laughs> ale we wtorek jest pierwszy dzień wiosny, 21 i jest również Dzień Wagarowicza, więc myślę, że będziemy z klasą świętować, jeszcze się okaże. I co, słuchajcie, zabieram się za planowanie i nie gadam więcej, bo już mam mało czasu, jak to zawsze w niedzielę, także tak, lecimy z robotą. Wróciliśmy właśnie z rodzicami z Ikei, także zrobię Wam szybki mini haul zakupowy. Także zacznijmy od podstaw. Słuchajcie, kupiliśmy do mnie do pokoju takie dwa organizery. Włożę sobie w to długopisy, gumki, żeby w końcu mi nic po szufladach nie latało. Do tego mamy budzik, żeby w końcu mnie obudził, plus jest bardzo ładny, estetyczny, <laughs> więc mam nadzieję, że będzie działał. Dalej, komplet taka pościel, kwiatowa, właśnie wiosenna, bardzo takim, wiecie, kolorach pasujących też do mojego pokoju, bardzo komponująca się w tą nastającą wiosnę. I do tego dwie poszewki takie na ozdobne poduszki. Żeby skompletować z drugimi, kupiliśmy jeszcze takie różowe, błyszczące. Nie wiem, czy to jest satynowy, czy nie, trochę nie chcę wam skłamać, ale takie aksamitne, o, tak, tak się prezentują, więc będę miała w końcu jakiś porządek na łóżku kolorystyczny. Dalej, słuchajcie, właśnie dwie poduszki, żeby mieć do poszewek. Do tego prześcieradło na gumkę, bo ja korzystam już tylko z takich białych na gumkę na całe łóżko i w sumie inne mi się nie przydają, dlatego takie zwykłe prześcieradło. Dalej coś, na co polowałam już od dawna, czyli naczynia żaroodporne. Słuchajcie, są to takie miseczki, w końcu będę mogła robić pieczone owsianki albo słynne jabłka pod kruszonką, tylko nie w starych miseczkach, których już nie ma, albo <laughs> na tacce, tylko normalnie w naczynkach. Także jestem bardzo zadowolona z tego faktu, że w końcu udało nam się to dorwać.
Dodatkowo coś, z czego też jestem mega zadowolona, to taki termos, że w końcu będę mogła sobie, wiecie, robić kawusie albo herbatkę i iść z tym do szkoły. Nie jest to ciężkie, jest to leciutkie i chyba trzyma dobrze tutaj wszystko. Mam nadzieję, że się nie będzie wylewało. <laughs> Także jestem też z tego zakupu mega, mega zadowolona. Do tego to akurat do łazienki, ale ja będę z tego korzystać, ponieważ mój kot lubi rozsypywać żwirek. Wszyscy posiadacze kotów myślę, że wiedzą, o co mi chodzi. Dlatego taka malutka miotełka zmiotka, bardzo estetyczna, będzie stała w kącie i w końcu będzie działała. Do tego lusterko, bo to, co już mam w pokoju, jest stare i ciężkie i porysowane, a było też zastępczo, o, możecie się zobaczyć w ogóle. <laughs> Hej. Było też zastępczo za to, które mi się zbiło, dlatego kupiliśmy nowe, a takie na wysokiej nóżce i bardzo jestem zadowolona również z tego zakupu. Do tego w końcu nowa, czysta lampa. Słuchajcie, ja tej lampy na górze nie zmieniałam od momentu, kiedy mój brat się stąd wyprowadził i ja byłam mała. Dlatego w końcu czas na nią już poszedł, bo jest już trochę brudna, podziurawiona i no, zdała się, spełniła swoje zadanie. Czas na nową, właśnie taki kwiatek. Sprawdzałyśmy z mamą jeszcze inną, ale nie miała jakby otworu na dole, więc tego światła w sumie nie byłoby dużo, a ja i tak z górnego światła za dużo nie korzystam, dlatego jedyne jego jest przeznaczenie takie, że jak już je zapalam, to żeby dobrze oświetlało, dlatego zdecydowałyśmy się na taką lampę, która będzie jednak dobrze mi cały pokój oświetlała. I słuchajcie, dwie ostatnie rzeczy, które mega kocham, tak mega, mega. Jakby często jak ludzie się mnie pytają, typu, co chcesz na urodziny, albo co chcesz dostać, typu moja rodzina na jakieś, wiecie, święta, czy coś w tym stylu, to ja czasami nie wiem, albo oni czasami nie wiedzą i takie dwa moje pewniaki dosłownie, to po pierwsze roślinki. Mogliście, ci, którzy są tu już dłużej, zobaczyć, że ja kocham roślinki, mam ich w pokoju dosyć sporo jednak i to jest mój nowy nabytek, moje nowe dziecko. Także kupiliśmy właśnie osłonkę do tego. To jest peperomia, którą chciałam też już od jakiegoś czasu, także jestem mega szczęśliwa, że w końcu trafiła do mojej kolekcji roślinek. Drugą rzeczą, którą kocham, jest, słuchajcie, syrop z kwiatu bzu, a z wodą gazowaną i też taki napój sprzedają w Ikei. A jak wychodzicie, można po prostu sobie kupić taki, wiecie, na dolewkę. To jest moje ulubione picie na świecie po prostu. Ja bym to mogła pić zawsze i to mi się nigdy nie znudzi, jakby uwielbiam. I to jest ostatnia rzecz w tym mini haulu. Mini jak mini. Kupiliśmy trochę więcej rzeczy, ale oczywiście część jest też taka, wiecie, zwyczajnie domowa lub część jest po prostu moich rodziców. Ale myślę, że te najciekawsze i tak mogliście zobaczyć właśnie teraz. Że co, ja dzisiaj się już zbieram do spanka. Jutro jest niedziela, także na spokojnie.
Dzień dobry, witam Was w tym wiosennym vlogu ponownie, a właściwie trochę ciężko mówić o wiośnie, ponieważ widzieliście to, co Wam przed chwilą pokazałam, że wracałam sobie ze szkoły, wyszłam z tramwaju dosłownie ostatnie kilka minut dojścia do domu i nagle ulewa, śnieg, grad, wszystko w jednym. A także no troszkę mnie zaśnieżyło, że tak powiem. Mamy dzisiaj 28 chyba marca, no to wiecie, trochę średnio. Jest właśnie godzina 14:53. Ja, słuchajcie, trochę sobie pochillowałam. Jak widzicie, próbowałam coś ogarnąć z włosami, ale średnio, w szczególności po tym śniegodeszczu. A wróciłam do domu dzisiaj wcześniej, ponieważ przez cały tydzień, nie wiem czy Wam to już mówiłam, mamy rekolekcje, właściwie przez 3 dni, potem w czwartek idziemy do szkoły, ale mamy takie wolne, takie warsztaty, w sumie nie wiem jak to nazwać. I potem w piątek mamy dopiero normalnie lekcje, a przez to, że są rekolekcje, to ja chodzę tylko na 4 godziny lekcyjne, właśnie poniedziałek, wtorek i jeszcze jutro środę. I wracam sobie do domu, jestem już 11:30, także bardzo przyjemnie, dlatego przez te kilka godzin sobie trochę pochillowałam, wiecie, zrobiłam sobie właśnie na przykład paznokcie. Nie wyszło jakieś super, ale tamtych chciałam się już pozbyć, żeby te były takie bardziej estetyczne, takie miały w sobie coś lepszego. Teraz słuchajcie, montuję dla Was właśnie, ojej, montuję dla Was właśnie film balijskiego vloga i dzisiaj chciałabym to skończyć, albo przynajmniej jutro jeszcze po tych rekolekcjach dokończyć i wstawić Wam to, ale no trochę roboty jest, szczerze mówiąc, i mimo tego, że materiał tam mi wyszło 20 parę minut bez jakiegoś cięcia, więc w sumie to nawet nieźle, ale wiecie, chcę zrobić tego vloga tym razem tak bardziej profesjonalnie, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Muszę jeszcze zrobić takie intro, wstęp, właśnie za to się zaraz zabieram. Także tak, mam potem jeszcze parę rzeczy do ogarnięcia do szkoły, także zobaczymy, co z tego będzie. No ale tak, na razie chillowo sobie spędzam ten dzień. Nie pokazywałam Wam też chyba tego, jak w końcu ogarnęłam mój pokój. Zrobiłam taką mini metamorfozę i właśnie mam teraz takie same poduszeczki. Tutaj jeszcze mama mi dała jedną pośrodek, żeby tak wiecie, trochę stabilizowała to wszystko i żeby też coś było tu pośrodku. Dlatego tak po dwóch stronach mam i teraz jest to naprawdę bardzo estetyczne. Tutaj mam również budzik, roślinkę nową i jeszcze na górze możecie zobaczyć lampę, także nową, bo poprzednia już nie nadawała się do niczego. Także co, kochani, lecę montować dla Was ten film, potem pewnie trochę poplanuję i odezwę się troszkę później.
Dzień dobry, z góry przepraszam za oświetlenie, ale nie będę wstawać jak na razie ze względu na tego małego tutaj śpiocha. W każdym razie chciałam powiedzieć, że jest dosłownie minuta po 23. Ja siedzę sobie w łóżku, jak widzicie, z umytymi włosami. Godzinę temu skończyłam robić matematykę, także nie odzywałam się do Was cały ten czas, ale tak naprawdę cały czas siedziałam nad lekcjami, więc dużo nie straciliście. Zrobiłam historię i matematykę tak jak chciałam. A potem właśnie poszłam umyć włosy i się ogarnąć trochę. I potem miałam sobie robić kolację, ale tata zrobił takie kanapeczki zapiekane z serem, takie grzanki. Także to sobie zjedliśmy. Przyszłam tutaj na chwilę właśnie poleżeć z tym małym panem i pooglądałam sobie YouTube'a przez 15 minut. Chciałam jeszcze dzisiaj dla Was pomontować, bo jutro się zobowiązałam wstawić film z Bali, który jest szczerze mówiąc trochę w lesie. Także muszę go jutro zrobić, ale w związku z tym, że kończymy wcześniej lekcję, to myślę, że nie będzie to taki problem i po prostu jutro wrócę i go dokończę, żeby wam go wstawić. Mam nadzieję, że nie będzie się długo uploadował na YouTube'a samego, bo to by było nie za przyjemne, że tak powiem. <laughs> Także tak, a chciałabym bardzo go jutro wstawić, tak jak obiecałam. Więc mam nadzieję, że do tego dojdzie. Teraz jeszcze muszę pójść do łazienki, umyć ząbki i wysuszyć włosy, także pewnie pójdę spać tak jakoś 15 po 11, a jutro muszę wstać 6:10, coś takiego, bo szkółka wzywa od rana mimo wszystko. Także tak, słuchajcie. Na dzisiaj się po prostu z wami już pożegnam i pójdę zrobić taką, wiecie, swoją pielęgnację wieczorną.